Stand down, darling. We've come too far this time. You've left a hole in place of my heart.
Dzień dobry w tą piękną sobotę. Ruszam właśnie do lasu na noc. Jak widzieliście na przebitkach, to mam buty nowe. No zdecydowanie nie są to buty na te warunki, bo kupiłem je specjalnie w góry i to w ogóle jakby na zimę w góry to są buty, a nie do takich rzeczy, jakie będę robił. Chyba tędy pójdę. No, tym bardziej, że jest jakieś 12 stopni, a liczyłem na to, że będzie bliżej zera. Ale to nic. Idziemy, nie można mieć wszystkiego. Trochę kropi momentami. Teraz akurat nie. Może będzie padać, fajnie by było, jakby trochę popadało. Także zapowiada się fajna noc. Jaram się na maksa. Sezon się nie kończy. W sumie ja już od dawna tak śpię, że dla mnie to raczej nie ma sezonu, nie? Jaram się, bo kurczę, dla mnie właśnie jak jest zimno, to jest fajniej, nie? Jest dużo fajniej. Tak można większą satysfakcję z tego mieć. Ucieszonym być, że się przeżyło, jak się wróci i się przeżyje. No i to jest mega spoko. Pewnie znowu dojdę po ciemku i będę się rozbijał po ciemku, bo jest 16:30, a ja mam 7 kilometrów do noclegu, czyli daleko. Ale to nic. Jest przepięknie. Jesień to najpiękniejsza pora roku. Zresztą, co ja będę gadał? Zobaczcie sami.
Jak widzicie, robi się ciemno. Ja się tu wlekę z tym plecakiem. No jestem już dosyć blisko mojego jeziora, ale jeszcze nie wiem, gdzie będę spał. Bo tak szczerze to najlepsze miejsce jest tak totalnie po drugiej stronie tego jeziora. A to będzie daleko. A ja nie lubię chodzić, jak jest ciemno. A oczywiście już się robi ciemno, więc chyba po prostu moja siła wyższa mi daje znaki, żebym się oswajał z tą ciemnością. Chyba nie powiedziałem, czemu idę w tych butach, bo to trochę absurdalne jest, żeby w nich łazić w taką pogodę i w taką temperaturę i po takim terenie, bo to są buty typowo wysokogórskie. I to buty takie, które w Tatrach się nadają zimą, a w Alpach no to latem można sobie na Mont Blanc w nich wejść, nie? Zresztą po to też je kupiłem, bo takie mam plany. Może nie najbliższe, ale takie są. I tak. No i idę właśnie nad to jezioro. A i a propos butów. Po pierwsze, to bardzo się zdziwiłem, że są takie wygodne, jak na takie twarde buty, bo są naprawdę twarde. Ciężko jest je zgiąć ręką. Po drugie, są ciepłe. Bardzo. Na szczęście mam spodenki, spodnie odpinane, więc idę sobie w krótkich nogawkach i to jest bardzo dobra rzecz, bo bez tego to by było ciężko. I jestem tego pewien, bo szedłem najpierw w długich i mi się przegrzewały, nie? Teraz idę w krótkich. No nie jest tak, że jest mi przyjemnie, ale też nie jest tak, że jest mi nieprzyjemnie. Jest mi po prostu ciepło. Może nawet bardzo ciepło, ale tak bez przesady, tak, że nie parzy, no nie? Także to też jestem zadowolony bardzo, bo się bałem, że przy takich temperaturach, no to nie pochodzę sobie wcale, nie? A też bym nie chciał brać dwóch par butów w góry teraz, jak będę jechał w październiku w Tatry. Znaczy na przełomie października, listopada. Także się cieszę. No i są wygodne. I jeszcze jedna rzecz, to muszę wkładki w nich zmienić. To na pewno, bo te, które są w zestawie, w butach, to mają bardzo cienką tą wkładkę z przodu pod jakby palcami i pod tymi poduszkami tam z przodu na stopie.
I to chcę wymienić, bo czuję, że tam jest twardo, nie? A próbowałem już włożyć inne wkładki z innych butów i jest duża różnica. Także to jest coś, co zrobię. No i tyle. I będą wtedy luksus. A idę w nich też po to, żeby je rozchodzić. Bo inaczej nie będę miał okazji po prostu przed wyjazdem. I to też wam polecam, nie? Jak kupujecie nowe buty, zawsze je rozejdźcie. Nie idźcie w nowych butach w góry. Nigdy. Nigdy. Jest jezioro. Nice, co? Teraz trzeba jeszcze je obejść. A jest duże. Duże jezioro. W końcu. Ale jestem spompowany. Proszę. To tutaj widoczek. A tutaj będzie hamak. Ładne miejsce. Pora na rozbijanko. Nowy hamaczek. Całkiem kozacki.
Ładnie jest. Podoba się dla mnie. Może bym zapalił lampeczkę jakąś. O. Dobra. Ładnie teraz, co? Trochę biały jestem. Ale nic. Ładnie wieczorek idzie. Szybko czas leci. Jest 22 za chwilę. Ognisko się pali. Ja sobie siedzę. Przyjemnie jest. Ciepło jest. W butach jest bardzo ciepło. No, do siedzenia przy ognisku są też całkiem niezłe. Nadają się. No jest fajnie. Robię sobie herbatkę teraz z kobylaka. I tyle. I doceniam ten czas, nie? I to, że trochę samemu też mogę pobyć. No. Jest tak, że widzę generalnie, jak coś ze mną nie gra, to widzę od razu w lesie, nie? Że próbuję uciekać od tego bycia samemu, ale to też jakby ma związek z tym, na ile sobie pozwalam na co dzień spędzać ze sobą czasu, nie? A nie zawsze sobie pozwalam, często po prostu uciekam od tego. Zresztą jak chyba większość ludzi w dzisiejszych czasach. Też jakby wydaje mi się, że to jest taka główna przyczyna tego, ile osób cierpi na depresję w dzisiejszych czasach, nie? <clears throat> Zresztą ja też miałem taki problem jeszcze całkiem niedawno i wydaje mi się, że to właśnie główną taką przyczyną jest ta ucieczka jakby przed swoimi uczuciami, przed swoimi myślami, robienie wszystkiego, żeby nie czuć, nie? W tym byłem całkiem niezły. No. I też ten las właśnie mi daje taki, kurczę, odbicie się od tego, nie? I właśnie posiedzenie ze sobą, zrozumienie, co jest w mojej głowie. Widzę jakby, do czego wracam.
Dzień dobry, drodzy widzowie. W ten piękny poranek niedzielny dałem dupy z rozwieszaniem hamaka, wam powiem szczerze. I rozwiesiłem go krzywo. I przez to zjeżdżałem cały czas w nogi. I przez to było mi zimno. I głowa mi wypadała tutaj. Tak wiecie, na skraju. Tam, gdzie moskitiera się zaczynała. I niewygodnie mi było momentami. I mnie kark boli. I wszystko moja wina. Ale hamak się sprawdził. Patrzcie, jaki ładny materiał. Nie wiem, czy widać. O, słoneczko wychodzi. Pięknie. Trzeba się zbierać, żeby zrobić śniadanie. Tu wam pokażę materiał. O. Widzicie? Taki w diamenciki. No, kupiłem 40 metrów ponad tego materiału, więc z niego szyję hamaki teraz. Także fajnie. I znowu, ja testuję, żebyście wy nie musieli. Widzicie, co się dzieje? Kuchenka jest otwarta na maksa, a gazu leci tyle co nic. Czemu? Proste. Włóczylas chciał przyoszczędzić i se kupił gaz z budowlanego. 300 ml butlę, czy 300 gramową. Nie jestem pewien, jak podają, chyba w gramach. No i przelewałem z butli do butli, nie? I teraz nie leci, bo jest za zimno. Także jak już chcecie przyoszczędzić i przelewać, to raczej z większej butli do mniejszej, ale porządnego gazu, a nie takiego z arkady, co nie?
Yo, yo! Narobiłem się zdjęć hamaka. I nie mówiłem wam, bo on w ogóle jest trochę inny. On jest asymetryczny. Ale też jest z innego materiału. Znaczy się, to też jest nylon, ale ten jest w diamentowym splocie. Wygląda przecudownie w ogóle. Mam takie kieszonki na trzy, znaczy trzy kieszonki są z jednej, trzy z drugiej i tu jest jedna od frontu. Znowu jakby tutaj pod ściągaczem moskitierka. Cyk, wyciągam. Oczywiście najlepiej się to robi dwoma rękoma, a nie jedną, bo jedną to se można, wiecie co zrobić, nie? Nie będę mówił. Musicie się domyśleć. Dobra, cyk. Daję zamki w dwóch kolorach, znaczy te ciągacze od środka pomarańczowe, od zewnątrz czarne. To też jest, uważam, że spoko. Czekajcie, muszę sobie pomóc drugą ręką tutaj na tym, bo tam zawsze najciężej idzie.
No i właśnie, jest asymetryczny. Jak widzicie teraz widać to, że moskitiera ma inny kształt. Jest w kształcie takiej jak się leży, kiedy się leży po skosie. I z drugiej strony jest jakby na odwrót ona skierowana, że ta strona idzie niżej. Że jakby kształt moskitiery to nie jest takie półkole jak wcześniej było. No i spoko, fajnie się w tym śpi. O, pod warunkiem, że się dobrze rozwiesi. A teraz nawet widzę, że ta strona nóg jest niżej. Mimo tego, że ja już to poprawiałem dzisiaj, to ta strona nóg dalej jest niżej, a strona z nogami powinna być zawsze trochę wyżej niż głowa. Wtedy się śpi równo. Generalnie ja zawsze się staram tak, że jak leżę, to żeby odległość od nóg do góry była taka sama jak od głowy do góry. Co nie równa się temu, żeby był w poziomie, dlatego że tułów po prostu człowieka jest cięższy niż nogi i zawsze tułów będzie bardziej zjeżdżał w dół. A z hamakiem i z grawitacją nie wygracie, nie? Jak go źle powiesicie, to już jest kaplica i tak będziecie źle leżeć, nie ułożycie się wygodnie, nie ma po prostu bata. Patrzcie, jak kozacko jest. Jeju. Ale pięknie. Wow. O kurde. Jesień jest niesamowita. Najpiękniejszy czas. Najpiękniejszy czas. Pomimo tego, że jestem w takim miejscu, że aż tak bardzo nie czuć tej jesieni. W takim sensie, że to nie jest las liściasty, więc nie jest jakoś czerwono i pięknie. Ale trochę tutaj gdzieś, gdzieniegdzie deszczyk pada, mgła jest. No tu jest cudowny widok, cudowny po prostu. Zawijam się powoli na chatę. Jeszcze czeka mnie 1,5 godziny z buta drogi, więc wypadałoby. To jest mój syf, który odgarnąłem, żeby na zdjęciach nie było. Dobra, idę. Pa!
Że wam się podobają moje ujęcia. Dajcie znać, czy tak, bo kurczę, trochę waży ten aparat. A jeszcze drugi obiektyw mam w plecaku. Ale chyba warto, chyba warto. Jeszcze chciałem się pochwalić, mam tu, proszę, termos firmy Trespass. Jakoś tak od rodziców dostałem, bo byli w Zakopanem, coś tam se kupowali w sklepie, przy okazji mi też kupili. I polecam szczerze, nie? Kurde, chyba najlepsze termo, jakie miałem kiedykolwiek, bo jest grube, więc na lato odpada generalnie. Ale jest grube, a jednocześnie jest takie w punkt elastyczne, nie? Że się nie czuję jak kurde w gorsecie, tylko tak przywiera ładnie do mnie, jakby była drugą skórą, ale jednak właśnie bez przesady, nie? I mega mi się w nim chodzi. Czuję, że oddycha, czuję, że grzeje, także kocur. Sezon się nie kończy, na pewno nie dla mnie. Dla mnie się zaczyna. Więc będzie pewnie dużo filmów. Pewnie teraz jak będzie zima, to będzie więcej filmów, na których jestem sam, bo nikt mnie nie prosi już, żebym ich zabierał, jak jest zimno. Także tak. Mam nadzieję, że wam się podobał film. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, a chcecie być na bieżąco. No i tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Eluwa.